Bayraktary w akcji. W pobliżu Wyspy Węży zniszczono trzy rosyjskie okręty, potężne straty Rosjan. Sukces Ukraińców w pobliżu Wyspy Węży. Siły ukraińskie zniszczyły w sobotę w pobliżu Wyspy Węży na Morzu Czarnym trzy okręty rosyjskie, a czwarty znacznie uszkodzili, poinformowało w niedzielę dowództwo operacyjne Południe na Facebooku. Jak przekazały siły zbrojne Ukrainy, zatopione zostały dwa kutry desantowo-szturmowe Raptor oraz kuter desantowy Sierna. Wyspa Węży. Wojsko, zniszczone trzy okręty. Trzeci Raptor został poważnie uszkodzony. Siły ukraińskie atakowały przy użyciu tureckich dronów Bayraktar. Według ustaleń ukraińskich służb, podczas ataków na okręty zabito czterdzieści sześć żołnierzy rosyjskich. Wojna na Ukrainie. Ukraińcy odbijają Wyspę Węży. Informacje o działaniach wokół Wyspy Węży pojawiły się już w sobotę siódmego maja. Wówczas do mediów dotarła informacja o zniszczeniu jednego z rosyjskich okrętów desantowych. W sieci pojawiło się nagranie, na którym widać, jak w statek trafia rakieta. Widać, że z pokładu wydobywają się kłęby gęstego i czarnego dymu.